Cześć! Witam Was na kanale Dźwiękodzieło w drugim odcinku naszego nowego cyklu wprawek wokalnych. Tak jak ostatnio, najpierw nauczymy się ćwiczenia z pianinem, a później przejdziemy już do właściwego ćwiczenia z bitem. Także zaczynamy.
Dźwiękodzieło.
Dzisiejsze ćwiczenie oparte jest o skalę pentatoniczną, a dokładnie jest to pentatonika molowa. Tak, to są takie dźwięki, wykorzystujemy, natomiast y, zaraz pokażę Wam, jak będziemy y, je śpiewać. Y, śpiewamy na takim trochę jakby skacie, te sylaby są takie bardzo swobodne, możecie używać takich jak ja, możecie sobie coś tam zmienić. Tu, fa, da, fa, da, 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 da. Ja akurat wybrałam takie sylaby, bo jest mi tak wygodnie. Fa, fa, da, fa, da, da, du, da, du, da. Spróbujcie ze mną zaśpiewać. Tu, fa, da, fa, da, da, du, da, du, da. Ważne jest, żeby te dźwięki, które później tutaj mamy, fa, da, fa, da, możecie to zaśpiewać sobie ta, da, ta, da. Ważne, żeby to było otwarcie. Tutaj w tym przypadku na samogłosce A, bo musimy te dźwięki dosyć zaakcentować, czyli je podkreślić, tak? One muszą być troszeczkę mocniejsze. Także też na samogłosce tutaj będzie nam to po prostu łatwiej zrobić. Tu, fa, da, fa, da, da, du, da, du, da. Ok, spróbujcie jeszcze raz ze mną. Tu, fa, da, fa, da, da, du, da, du, da. Okej, to tak jak ostatnio, najpierw zaczniemy sobie od ćwiczenia na brrr, czyli tak zwany lip rolls. Jeżeli nie umiecie tego zrobić, to zajrzyjcie do poprzedniego odcinka, bo tam tłumaczyłam dokładnie, jak to zrobić. I uwaga, spróbujemy zaśpiewać to na jednym oddechu, czyli w ten sposób. Bierzecie wdech. Starajcie się po prostu wyśpiewać to ćwiczenie w tym rytmie, w którym ono jest, ale na jednym oddechu. Później, jak będziemy śpiewać na sylabach, będziemy sobie to już dzielić. Natomiast tutaj poćwiczymy jeszcze oddech, także bierzemy jeden wdech i na jednym wdechu wyśpiewujemy ćwiczenie. No to jedziemy. Duży wdech. Wdech. Bardzo swobodne gardło. Te wysokie dźwięki bardzo otwarte.
Krtań w luźnej, naturalnej pozycji, tak? Nie podnosimy jej. Swobodnie wypuszczajcie powietrze. I jeszcze. Ok, to w takim razie przechodzimy już do śpiewania na sylabach.
Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da.
Pamiętajcie o zaznaczaniu tych dźwięków.
Fa da, fa da, da do da do da.
Ćwiczymy też punktualność,
Fa da, fa da, da do da do da.
bo rytm nie jest prosty.
Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da.
I jeszcze.
Fa da, fa da, da do da do da.
Bardzo swobodnie.
Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da.
I jeszcze.
Fa da, fa da, da do da do da.
Jeszcze trochę.
Fa da, fa da, da do da
Swobodnie, swoim głosem, nie podnoście krtani.
da, da do da
I schodzimy w dół.
Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da.
Pamiętajcie o postawie.
Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da.
Śpiewajcie bardzo blisko, żeby wasz głos był bliski na jednym poziomie.
Fa da, fa da, da do da do da. Fa da, fa da, da do da do da.
Tu Fa Da Fa Da Da Do Da Do Da.
I to już tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta rozśpiewka Wam się spodobała. Piszcie koniecznie w komentarzach, co o tym myślicie. Jeżeli macie jakieś problemy, to także o tym napiszcie. My zawsze staramy się odpisać, żeby było wszystko jasne, żebyście wiedzieli, w jaki sposób ćwiczyć. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze naszego kanału, a chcecie być na bieżąco, to koniecznie to zróbcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!